Этих стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии осуществлялась в стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Moskwa i Waszyngton w latach 70.
Władywostok, wielki radziecki port nad Oceanem Spokojnym, uroczyście powitał przybyłego tam w piątek sekretarza generalnego KC KPZR Leonida Breżniewa. Radziecki przywódca przybył do tego miasta, aby w sobotę i niedzielę odbyć robocze spotkanie z prezydentem Stanów Zjednoczonych Geraldem Fordem. Wczoraj amerykański prezydent został uroczyście powitany na ziemi radzieckiej. Przed odlotem z Waszyngtonu na spotkanie z Leonidem Breżniewem Gerald Ford oświadczył.
I think this trip has great significance, both as to timing and as to substance.
Podróż, którą rozpoczynam, ma ogromne znaczenie zarówno co do momentu, w którym ona następuje, jak i co do jej treści. Żyjemy wszyscy w świecie ściśle ze sobą powiązanym. Nie do pomyślenia jest dziś takie pojęcie jak izolacjonizm. Nasze działanie poza granicami ma ogromne znaczenie również dla naszych spraw wewnętrznych kraju. Sądzę, że to wszystko można określić jako dążenie do pokoju, jego rozszerzenia i umocnienia. Jak już uprzednio powiedziałem, jestem gotów przebyć tysiące mil dla pokoju, niż raczej dokonać jednego kroku w kierunku wojny.
Lata 70. wyznaczają nowy etap w stosunkach sowiecko-amerykańskich.
Profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Owa nowość, owa zmiana stosunku sił polega na przesunięciu akcentów militarnych, przesunięciu akcentów politycznych. Ten pierwszy element to osiągnięcie około 76 roku przewagi strategicznej przez siły zbrojne Związku Sowieckiego nad US Army, US Navy, US Air Force. Wymowne są tutaj proste zestawienia liczbowe. Jeśli w 1967 roku stosunek sił rakiet międzykontynentalnych wynosił jak 2 do 1 na rzecz Stanów Zjednoczonych, to w 10 lat później zmienił się jak 1,5 do 1 na rzecz Związku Sowieckiego. Jeżeli w 1967 roku liczebność sił zbrojnych globalna obu supermocarstw była mniej więcej równa, różnice były nieistotne, To po 10 latach Amerykanie znacznie zmniejszyli swoje wojsko, Sowieci je zwiększyli i ów stosunek przedstawiał się już jak 21 do 15. Dwukrotną przewagę w połowie lat 70. miały wojska Paktu Warszawskiego nad wojskami NATO w Europie. To wszystko za uzasadnioną pozwalało uważać tezę, że Związek Sowiecki jest zdolny i będzie zdolny, będzie być może próbował rozpocząć podbój Europy. A jeśli już nie, to jest zdolny do zadania niezwykle silnego ciosu w każdej części właściwie świata. Tego rodzaju politykę, politykę globalną, poświadczał błyskawiczny, skokowy rozwój sowieckiej marynarki wojennej, która stała się prawdziwie drugą morską potęgą świata, mając lepszą dynamikę wzrostu, lepszy przyrost wzrostu niż nawet marynarka amerykańska. Jak wiemy skądinąd, po latach wojska sowieckie i ich przymusowi sojusznicy z Polski, Czechosłowacji czy Węgier snuli plany uderzenia na Europę Zachodnią. Miała być to wojna jądrowo-konwencjonalna, niewielka wojna globalnie atomowa, ale wojna, w której używano by taktycznej broni atomowej. Przewidywano szybkie rozgromienie Zachodu i zapewne, gdyby do konfrontacji militarnej doszło, porażka państw zachodnich przynajmniej w pierwszej fazie wojny byłaby nieuchronna. Pytanie, gdzie zatrzymałyby się czołgi sowieckie, czy na Renie, czy doszłyby do Atlantyku. Co charakterystyczne, ów podział, nowy podział świata polegający na równowadze czy przewadze strategicznej nawet Moskwy z lekkiej, potwierdzonej zresztą sukcesami, o czym żeśmy już mówili, sowieckiej polityki zagranicznej, wymagał kolosalnych nakładów finansowych. Uważa się z grubsza rzecz biorąc, że Związek Sowiecki w latach 70. na zbrojenia wydawał mniej więcej 12-13% dochodu narodowego. Jest to o tyle jasne, że Stany Zjednoczone wydawały 6% swojego dochodu na armię, flotę i lotnictwo przy dwukrotnie wyższym poziomie bazowym owegoż dochodu. Innymi słowy, Sowieci wydawali mniej więcej tyle, żeby dorównać Amerykanom. Pamiętać jednak należy o dwóch czynnikach. Znacznie większej kosztochłonności i znacznie mniejszej energo i w ogóle oszczędności sowieckiej machiny wojennej. Dlatego też rozwój technologiczny broni sowieckich, między innymi dlatego poszedł w kierunku doskonalenia formy, a nie treści, którą w połowie lat 70. stała się elektronika. Ale porażka w wojnie elektronicznej to już inny okres historyczny. Wróćmy zatem do lat 70. Związek Sowiecki, rozwijając gigantyczne zbrojenia do granic wytrzymałości, czy ponad granice wytrzymałości gospodarki kraju, równocześnie zaciągał olbrzymie kredyty konsumpcyjne, przede wszystkim żywnościowe na Zachodzie. W 1978 roku globalna wysokość kredytów KDL-ów, tak zwanych, czyli krajów demokracji ludowej, ze Związkiem Sowieckim na czele, bo rzeczywiście otrzymywał najwięcej, wynosiła 50 miliardów dolarów według oficjalnych szacunków. Według nieoficjalnych może i dwa razy tyle i bardzo szybko rosła.
Oznaczało to, że Zachód, handlując, wydawałoby się korzystnie, handlowały spółki prywatne, przypomnę, przede wszystkim ze Związkiem Sowieckim, także jego sojusznikami, równocześnie uzbrajał pośrednio armię sowiecką. Uzbrajał ją i bezpośrednio, bowiem do Związku Sowieckiego w latach 70. docierały najnowsze technologie militarne, umożliwiające podejmowanie produkcji w dziedzinach, w której samotny Związek Sowiecki nie miałby na to żadnych szans. I to była druga płaszczyzna stosunków sowiecko-amerykańskich. I była trzecia, dyplomatyczna. Dyplomatyczna polegająca na podjęciu pewnych prób rozbrojeniowych, czego efektem był układ SALT I podpisany w Moskwie przez Breżniewa i Richarda Nixona i dalsze starania w tym kierunku.
Wizyta Leonida Breżniewa w Stanach Zjednoczonych.
It was just a year ago that we met in Moscow. And on that occasion, we entered into a number of agreements.
W czasie naszych zeszłorocznych rozmów w Moskwie zawarliśmy porozumienia, które głęboko zmieniły stosunki między naszymi dwoma wielkimi krajami. Wszystko wskazuje na to, że obecnie podczas spotkania w Waszyngtonie nie tylko rozbudujemy fundament położony rok temu, ale będziemy mogli dokonać jeszcze większych postępów w dziedzinie polepszenia naszych stosunków dwustronnych, ograniczenia zbrojeń i utorowania drogi ku trwałemu pokojowi. A oto słowa Leonida Breżniewa.
Уважаемый господин президент, уважаемые дамы и господа, я рад нашей новой встрече с вами.
Panie prezydencie, jestem wdzięczny za serdeczne słowa skierowane do nas, przedstawicieli Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Ja i towarzysze, którzy ze mną przybyli, gotowi jesteśmy dołożyć wszelkich starań, aby rokowania, które tutaj odbędziemy, spełniły nadzieje naszych narodów i służyły interesom pokojowej przyszłości wszystkich ludzi.
Ameryka w latach 70. uczyła się traktować Związek Sowiecki jak partnera, a partner ów starał się traktować Stany Zjednoczone jako obszar penetracji zainteresowań i także potencjalnego zawsze przeciwnika, mimo okresów ocieplenia, czyli przysłowiowej détente. Owa détente sowiecko-amerykańska trwała za prezydentury Richarda Nixona, Geralda Forda, załamała się za Jimmy'ego Cartera, który przy całych swoich nieumiejętnościach politycznych, wadach politycznych, słabościach politycznych w tej jednej kwestii, być może za sprawą Zbigniewa Brzezińskiego, w stosunku ze Związkiem Sowieckim potrafił pozostać niewzruszony. Tutaj polityka carterowska, zręcznie szermująca hasłami helsińskimi, okazała się dość skuteczna. Ale Pamiętajmy, że przy wszelkiego rodzaju embargach, jakie nałożono na Związek Sowiecki po agresji Afganistanu, okazało się, że na przykład zwolniony z nich jest jeden, jedyny wielki koncern. Koncern Hammera, legendarnego przemysłowca handlującego z Sowietami od zawsze. I takich wyłączeń wcześniej było więcej. Innymi słowy, zbrojono się tak w istocie rzeczy w zachodnią broń, w broń, której głównymi komponentami były wyroby zachodnie. W ten sposób jakby przepowiednia Lenina zaczynała się sprawdzać. Nie sprawdziła się do końca, bowiem zabrakło na to po prostu czasu. System rozpadł się wcześniej, nim mógł wykazać swoją pełną bezradność, bezużyteczność, ale to także inna historia.